Siemaneczko, dzisiaj robimy Mikołaja. Tak, Mikołaja. I przepraszam, że nikt nie mówi o filmie, ale nagrywam to 20 lipca. 20, nie, żartuję. Ale nagrywam tak, że nie mogę mówić w tym odcinku, to mówię okej, bla bla bla. Tam szukamy ubrania jakiego fajnego, bla. Nie, bo nie do matury, ha ha ha. Ha, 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 ha. Nie wiem. A, ubierzemy jakiś fajny może arbuzik. Tutaj mówi, że nie da się to wziąć, to nie robimy tego. Mówi bla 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 bla, jedziecie. Że będzie o taką miał czapkę albo taką. I dosłownie nie wiem, jaką wybrałam. O tą, dobra. I teraz coś robimy. Jakieś okularki, nie? Mhm. Mówię chyba papa i papa.